Cześć! Wyobraźcie sobie taką sytuację, że jesteście miłośnikami brudnego sportu i lubicie jeździć off-road. No i okazuje się, że wszystkie wasze off-roadowe buty po pierwsze uniemożliwiają wam spacery, po drugie nie są wodoodporne. A co by było, gdyby istniały takie buty, które spełniają te obie funkcje? Revit Expedition H dwa O to para butów, która może spodobać się wszystkim tym miłośnikiem jazdy motocyklem, którzy widzą świat pod nazwą turystyka, a jeżdżą motocyklem offroadowym i bardzo często zjeżdżają z utartych szlaków, lubią się na tym motocyklu przewracać, topić go, wyciągać go spod wody albo z jakiegoś bagna, ponieważ są to buty, które zapewniają bezpieczeństwo na poziomie buta stricte offroadowego, a mają takie cechy jak membrana, czyli wodoodporność, i zawias, który zgina się w takim stopniu, że umożliwia swobodne przemieszczanie się, pchając swój własny wspaniały motocykl. Albo w innych przypadkach. Żebyśmy sobie opowiedzieli dokładnie o tym modelu, musimy zacząć od informacji o jego zewnętrznym materiale. Żeby membrana oddychała dobrze, dobrze by było, gdyby materiał, który ją przykrywa, również oddychał, ponieważ na rynku znajdziecie mnóstwo butów, które mają nawet membranę goreteksową, są całkowicie zrobione z plastiku, więc ta membrana, choćby była ze złota, to ona oddychać nie będzie. W tym przypadku mamy but, który jest rzeczywiście pokryty w większej części skórą. O, te części, gdzie mamy zawiasy i twarde ochraniacze, na pewno nie będą oddychać, ale ta membrana tutaj dodatkowo jest zalaminowana. Czyli nie ma ryzyka tego, że ta membrana się odklei, jak Wam się noga spoci i zostanie na nodze, jak wyrwiecie ją już z buta. B. Może się okazać, że ten pot będzie odprowadzany bardziej, ponieważ nie ma warstw, na których Wasz pot może się skroplić. No i jak już wiecie, na pewno z aromatycznego punktu widzenia też to ma znaczenie, ponieważ śmierdzący but potrafi wygonić z namiotu każdą istotę. Także będziecie spać sami. No dobra. Jeżeli chodzi o off-road, to mamy twardy ochraniacz goleni, mamy zawias i ochraniacz łydki, które pracują ze sobą w bardzo mocnym połączeniu, jakim jest zawias. Żeby się do buta dostać, do jego wnętrza, mamy system BOA. Jeżeli go nie znacie, to już objaśniam. BOA to jest taki wąż, którego jak się pociągnie, to jego sznureczki się luzują i można wtargnąć do środka. Wejście może nie jest spektakularnie duże i rzeczywiście trzeba troszeczkę popracować nad tym, żeby tam wejść, ale jak na but offroadowy jest super wygodny. Jak na but turystyczny, no to jest tak umiarkowanie, ale nadal możemy to nazwać czymś, co nie jest nieprzyjemne. Żeby go zamknąć, przytrzymujemy, przyciskamy kółeczko i kręcimy paskami aż do utraty przyjemności. Także wyobraźcie sobie but motocyklowy, który ma sznurowadła. Dopasowanie pięty jest tak jak w bucie turystycznym, klasycznym, czy nawet mógłbym powiedzieć, że w trekkingowym, jak mnie komary nie zjedzą, to będziemy kręcić dalej. Zewnętrzny materiał dalej, poza oczywiście materiałami T P U, które są betonowo twarde i zapewniają nam duże bezpieczeństwo, jeżeli chodzi o upadek, przygniecienie motocyklem czy kamienie, mamy materiał, który jest bardzo miękki Można ten but mocno w tym miejscu zginać, a jest bardzo odporny na przetarcie. To jest super fabrik. Na pewno znacie go z kurtek, spodni, nawet czasami rękawic. To są te ceramiczne kuleczki wtłoczone przy pomocy lasera w nylon. Dzięki tej konstrukcji but zapewnia nam bardzo duży komfort, jest miękki, tak jak wspomniałem, i zapewnia niesamowitą wytrzymałość. Wisienką na torcie jest podeszwa z Vibramy, która, jak widzicie, jeżeli chodzi o przetłoczenie, o kształt tego bieżnika, zapewnia całkiem niezłe możliwości w terenie, jeżeli chodzi właśnie, tak jak wspomniałem, o wyciąganie sprzęta, ewentualnie zasuwanie z buta tam, gdzie chodzicie normalnie piechotą, czy inni królowie. Dodatkowo wzmocnienie na sety twarde, ostre, tak jak wasz offroadowy motocykl lubi gryźć wasze buty, tak i te będzie lubił gryźć bardzo. Powiększony nosek, dzięki któremu pchanie motocykla, jak już ledwo, ledwo daje radę, ledwo, ledwo, to nie zrywa nam tej części, e, która jest odpowiedzialna za wodoodporność. I gdybyśmy chcieli koniecznie podsumować, co zrobił Revit dla życia motocyklisty, żeby było lepsze. Mamy but offroadowy ze wszystkimi zabezpieczeniami buta offroadowego, który jest wodo- i wiatroodporny i umożliwia chodzenie. Ten zawias jest bardzo spolegliwy. On działa jak zawias, może pamiętacie, takie buty były kiedyś, C D zrobiło buty Adventure. One miały klamry i miały Gore-Tex i były ze skóry, czyli dzięki temu oddychały, były fenomenalne. Ale to był daleko posunięty kompromis, to były bardziej turystyczne buty niż offroadowe. Taki offroad, można nawet cruiserem było ten offroad zrobić. To jest but, który wypełnia tą lukę i jest butem offroadowym z możliwościami normalnego buta turystycznego. Wybór należy do Was, jeżeli chcecie wydać kupę pieniędzy i mieć coś, czego nie ma nikt, to możecie sobie taki but sprawić, a nawet parę, bo są sprzedawane w kompletach. Subskrybujcie, oglądajcie nas dalej. My Wam życzymy wszystkiego najlepszego i do zobaczenia następnym razem.